Witam wszystkich, Jacek Ciesielski, firma ONSEN. Zapraszam na następny odcinek Triki sprzedawców. Jednym z takich bardzo ciekawych trików to są wszelkiego rodzaju certyfikaty. Gazela biznesu, lider konsumencki, Oekotex, materac dla alergików, materac dla cukrzyków, materac zdrowotny, materac medyczny, materac, nie wiem, masujący, materac na rozciąganie kręgosłupa. Pod to są podporządkowane jakieś certyfikaty, które tak naprawdę kompletnie nic nie znaczą. Ostatnio byłem w sklepie jednej z firm, to jest taki autoryzowany sklep z materacami, który posiadał na ścianie około trzydziestu różnych certyfikatów. Sprzedawca oczywiście się chwalił, że tylko oni mają te certyfikaty. Tylko że jak podszedłem do tej ściany, to się okazało, że to są certyfikaty w ogóle niezwiązane z materacami. Oczywiście chodziło o jakąś tam czystość pianki, ale generalnie to były na przykład jakieś certyfikaty związane z zalesianiem, że firma, która produkuje materace, produkuje też łóżka i w związku z tym, że te łóżka są z drewna, to jest jakiś taki certyfikat mówiący o tym, że jest jakaś tam uregulowana gospodarka leśna i oni taki certyfikat dostali. Następny certyfikat to był certyfikat dotyczący jakości kleju, ale nawet nie, czy on jest na bazie wody, czy na bazie rozpuszczalnika, tylko po prostu dotyczący do tego, jakiej jakości jest ten klej, że jest dobry. Bardzo często pojawiają się też jakieś certyfikaty materacy, na przykład sprężynowych, gdzie w materacach sprężynowych bardzo często jako przekładka między sprężyną a pianką w tej górnej warstwie stosowane są po prostu jakieś odpadowe materiały. Albo jakiś filc bardzo niskiej jakości, albo jakaś wykładzina, która była używana na przykład na targach jednorazowa i ktoś ją dostaje za darmo, bo koszt utylizacji na przykład na terenie Niemiec jest bardzo wysoki, to niektórzy producenci materacy zakupują taką, czy dostają za darmo taką wykładzinę i stosują ją jako taką przekładkę. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie byłoby może takie nieuczciwe, gdyby nie fakt tego, że najczęściej stosują to największe firmy. Firmy, które wydają najwięcej na marketing i mają największe budżety. I oczywiście oni zrobili badania rynku i wiadomo, że co przekonuje najczęściej klienta. Wszelkiego rodzaju certyfikaty. Następnie wypowiedzi znanych ludzi, autorytetów naukowych, tak? Czyli jakieś badania jakiegoś profesora chemii, fizyki i tak dalej, i tak dalej. Następnie to są nasi znajomi, którzy troszeczkę się znają na takich nowościach, trochę głębiej analizują to, co w danym produkcie jest. Później znajomi, którzy używają produkt i tak dalej, i tak dalej. Więc w zakresie stosowania tych wszystkich trików związanych z atestami, certyfikatami. Uważam, że chwalenie się nimi w momencie, kiedy one nie mają żadnego znaczenia dla użytkownika, jest po prostu jednym wielkim oszustwem. Pojawiają się na przykład firmy, które mają certyfikat P Z H. Jeżeli my wiemy, że każdy dostawca musi spełnić pewne normy, to wiadomo, że certyfikat P Z H będzie na pewno pozytywny. Jeżeli ktoś się chwali, że ma materac na rwę kulszową, to yy, powiem szczerze, nie ma takiego materaca, ponieważ, nie wiem, by musiał tam siedzieć taki mały fizjoterapeuta i całą noc nam masować yy, nogę, pośladek czy odcinek lędźwiowy. Bardzo często, chyba najczęściej, stosowany jest taki trik związany z certyfikatem, że materac jest niealergizujący. Nie ma czegoś takiego jak materac dla alergika. Więc każdy, kto pisze materac dla alergika, jest po prostu, sorry, ale kłamcą. Oczywiście, jeżeli by powiedział, że ten materac jest dla alergika, który jest uczulony na przykład na roztocza lub na alergeny sierści psa i kota i miałby specjalny preparat czy jakiś probiotyk, który będzie eliminował te alergeny, okej. Ale nie ma czegoś takiego, że ktoś powie, jesteśmy dla alergika albo jesteśmy hypoalergiczni. To znaczy hypoalergiczni, czyli mniej nasz materac alergizuje od wszystkich innych, ponieważ jest taki a taki. To są puste słowa. Po prostu jest to gigantyczne nadużycie, chwalenie się certyfikatami. Oczywiście, jeżeli ktoś napisze, że yy, ma materac lateksowy dla alergika i poprze to jakimiś badaniami, ok. Ale jeżeli ktoś napisze, że wszystkie materace z lateksu, które produkuje, nie wiem, Dunlopillo, Talalay, obojętnie jaki lateks, syntetyczny, naturalny, są dla alergików, to znowu kłamie. Po prostu wiemy dobrze, że lateks uczula. Normalnie uczula około jeden procent populacji na świecie, ale na przykład już w przypadku ludzi, którzy mają ciągły kontakt, na przykład służba zdrowia, stosując lateksowe rękawice, tam ci ludzie nabyli, tak, tej takiej ukrytej alergii i już wśród medyków aż dziesięć procent jest uczulona na lateks. Nie ma czegoś takiego, ja nie znalazłem w każdym bądź razie, żeby lateks nie uczulał i białko, które uczula w tym lateksie, było w stu procentach jak gdyby wypłukane, czy, czy te materace, czy poduszki byłyby pozbawione tego lateksu. Więc pisanie o tym, że jest idealny dla alergików, ponieważ nie pozwala rozwijać się roztoczom, jest totalnym po prostu kłamstwem. Nie wiem, nie słyszałem i nie znalazłem naukowych badań, które by mówiły, że w lateksie roztocza się nie rozwijają. To jest po pierwsze, ale znalazłem za to mnóstwo innych badań, które wskazują na to, że materac lateksowy może być źródłem alergii. Więc to, że ktoś będzie miał podstawiony certyfikat, najlepsza firma, najczystszy produkt, najbardziej medyczny, każdy z tych certyfikatów w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach można po prostu kupić. To znaczy tak, jeżeli mówimy o certyfikatach związanych, nie wiem, z biznesem, z tym, że konsumenci kochają ten produkt, z tym, że wśród kobiet w ciąży wygrał ranking, albo jest w ogóle w rankingu numer jeden, tak? To są po prostu no, tylko i wyłącznie chwyty marketingowe, tak? Ale jeżeli już znajdziemy coś takiego, że e, posiada Oeko-Tex, to teraz jest pytanie, czy w tym Oeko-Texie jest napisane, że ten certyfikat jest dedykowany konkretnie do tego produktu dla tej firmy. E, ponieważ są to wiarygodne badania związane z tym, że sprawdza się poszczególne elementy składowe materaca i można powiedzieć, że on w całości będzie czysty. Czyli coś takiego jak certyfikat CertiPur, z którego cała branża się wyśmiewała. Dzisiaj w branży piankowej każdy mówi, że ma CertiPur. Wszyscy mówili, że to jest ach, tam kółeczko wzajemnej adoracji i kto zapłaci, ten dostaje CertiPur. A dzisiaj wszyscy producenci chwalą się CertiPur. Więc musimy zwrócić uwagę na to, kto jest producentem, czy to jest rzeczywiście robią to ludzie z pasją, czy robią to ludzie tylko dla marketingu i po prostu manipulują klientem. Materac rehabilitacyjny, materac medyczny, materac zdrowotny. Wszystko, co jest związane z mm, tym, że materac jest medyczny, ok. Każdy może powiedzieć, że ma wyrób medyczny. Tylko pytanie, kto zrobił prawdziwe badania i kto rzeczywiście dostał na końcu wpis do rejestracji. Ponieważ w Polsce, tak jak i w całej Unii Europejskiej, wystarczy zgłosić do Urzędu Rejestracji Wyrobów Medycznych swój produkt i już ten produkt staje się wyrobem medycznym. A dopiero procedura kilkuletnia wykaże, czy on rzeczywiście tym wyrobem był. Ci wszyscy, którzy mają zrobioną całą procedurę medyczną i wiedzą, że ich wyrób jest rzeczywiście medyczny, śpią spokojnie. Ale ci, którzy tylko złożyli, bo chcieli mieć po prostu, nie wiem, materac bardziej popularny albo materac na niższej stawce V A T, no to oni no, powinni spać z, naprawdę <laughs> poddenerwowani, bo jeżeli się okaże po kilku latach, że ten wyrób nie jest wyrobem medycznym, no to pewnie będą mieli jakieś problemy. W tym przypadku to jest jak gdyby uczciwe, ponieważ to urząd weryfikuje. Ale już w przypadku firm, które nadają różnego typu certyfikaty, najlepszy dla konsumentów, najlepszy dla właśnie kobiet, idealny produkt dla dzieci, to jest tylko i wyłącznie wyszukiwanie pomysłów na to, ile pokazać certyfikatów, a tak naprawdę zweryfikuje wszystko klient. Także zwróćcie uwagę szczególnie na tych, którzy chwalą się bardzo certyfikatami, takimi, które są albo jak się wejdzie w taki certyfikat i zobaczy, że on jest po prostu przyznawany przez jakąś tam firmę. Ta firma istnieje rok, dwa, pięć, dziesięć, dwadzieścia. W oparciu o jakiś tam ranking, to to jest po prostu dla mnie oszustwo i bullshit. Tak? To po prostu jest, kupuje się takie certyfikaty. Zresztą my osobiście dostajemy od tego typu organizacji mniej więcej co tydzień, dwa tygodnie jakąś ofertę na wykupienie u nich takiego certyfikatu. Nie wierzę w to. Oczywiście z punktu widzenia marketingowego powinniśmy to zrobić, bo byśmy mieli całą tablicę certyfikatów i Państwo jako klienci byście mówili, o, ci są super, mają, mają certyfikaty. Trzeba wziąć pod uwagę, że jest to Polska i nie ma przeprowadzanych żadnych badań, po prostu kto zapłaci, ten taki certyfikat dostaje. Jeżeli takie certyfikaty byłyby przyznawane i oceniałoby się rzeczywiście to opinię klientów, użytkowników, weryfikowano by na przykład usługę wykonywaną przez daną firmę, to super. Gdyby to była Dania, Holandia, Stany Zjednoczone, Australia, to na pewno do takiego rankingu byśmy przystąpili. Ale jeżeli ja dzwonię do kilku firm, które produkują lub sprzedają materace, nie mogę się dodzwonić, w regulaminie jest napisane, że jest stuprocentowy zwrot, a później jest napisane w punkcie drugim, że producent lub sprzedawca może odmówić wypłacenia pełnej kwoty, ponieważ ten produkt był, nie wiem, brudny, czy był używany bez worka foliowego, no to sorry, nie chcę współpracować z taką firmą i nie chcę też jak gdyby oglądać ich certyfikatów. Także trik sprzedawców jest bardzo często połączony z trikiem producentów i w moim przypadku i weryfikacji tych wszystkich certyfikatów wynika z tego, że dziewięćdziesiąt parę procent tych certyfikatów to po prostu są kupione certyfikaty i nikt nigdy nie weryfikował ani tej usługi, ani tego produktu. Pozdrawiam serdecznie.
onsen sleeping kropka com.